Po pierwsze, rejestracja, załatwienie numeru insurance, zgłoszenie działalności gospodarczej w Urzędzie Skarbowym i otrzymanie numeru podatkowego oraz znalezienie księgowego, którego upoważnimy do działania w naszym imieniu. Po drugie, prowadzenie działalności, czyli określenie rodzaju działalności, co będę robił oraz prowadzenie odpowiedniej dokumentacji. Po trzecie, rozliczenie roczne, czyli przygotowanie dokumentów, spotkanie z księgowym i cieszenie się zwrotem podatku. Po czwarte, kontrola skarbowa, czyli co muszę wiedzieć i zrobić, zanim złożę rozliczenie, bym nie był zaskoczony w czasie kontroli skarbowej. I piąty punkt, skala i progi podatkowe, czyli kwota wolna od podatku, progi podatkowe, składka ubezpieczeniowa i ogólnie wysokość płaconego podatku.